Zadanie 21 za 1 punkt. Dany jest trójkąt ABC, w którym AB ma długość 11, BC ma długość 12 oraz miara kąta ABC jest równa 60 stopni. Zobacz rysunek. Oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń, wybierz P, jeśli stwierdzenie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Mamy dwa stwierdzenia. Trójkąt ABC jest równoramienny, prawda czy fałsz? Pole trójkąta ABC jest równe 33 pierwiastków z 3, prawda czy fałsz? No dobra. Pierwsze stwierdzenie odnosi się do równoramienności trójkąta. I co w zasadzie mam sprawdzić? Czy bok AC ma długość 12 i wtedy ten trójkąt byłby równoramienny, albo bok AC ma długość 11 i również byłby równoramienny. Natura trójkąta jest nieznana. No w zasadzie można tutaj postąpić na dwa sposoby. Ponieważ natura trójkąta nie jest ciekawa, nie jest to na przykład trójkąt prostokątny, że coś mamy, jakiś punkt zaczepienia, no to pozostaje nam zastosować twierdzenie kosinusów dla tego boku AC. Dwa boki pozostałe znamy, kąt pomiędzy tymi pozostałymi bokami też jest, czyli ładnie twierdzenie kosinusów nam pozwoli policzyć długość boku AC. I wtedy sprawdzić, czy wynik będzie równy 11 bądź 12 i wtedy można było potwierdzić to, że trójkąt jest równoramienny. Spróbujemy podejść do tego troszeczkę inaczej, nie wykonując w zasadzie jakichś wyrafinowanych obliczeń. Gdybym założył sobie, że ten trójkąt jest równoramienny i ramiona mają po 12. Czyli tutaj jest dwunastka, tutaj też musiałaby być dwunastka. Wtedy siłą rzeczy ten kąt przy wierzchołku A musiał być równy 60 stopni, bo podstawą tego trójkąta równoramiennego o ramionach 12 byłaby równa 11. Tak? To odnośnie boków. A teraz spojrzenie odnośnie kątów. Jeżeli mam kąty 60-60 stopni przy podstawie, a suma miar kątów wewnętrznych w trójkącie wynosi 180, no to tego musi wynikać, że kąt przy wierzchołku C ma też 60 stopni. A to jest sprzeczność, bo mamy trójkąt o kątach 60, 60, 60, czyli trójkąt równoboczny, a widzimy, że te boki mają 12, 12, 11. Czyli taka opcja, że ten jest równoramienny i ma dwa boki o długości 12, odpada. No teraz może druga opcja, że może jest równoramienny i ma dwa boki, dwa ramiona o długości 11. Wtedy podstawą tego trójkąta byłaby ta dwunastka. Kątem jest 60, a w trójkącie równoramiennym kąty przy podstawie są równe, czyli tutaj też musiałoby być 60.
No i znowu na bazie tej samej własności, że suma miar kątów wewnętrznych w trójkącie wynosi 180, więc tutaj też jest 60. I znowu otrzymaliśmy sprzeczność, bo mamy kąty 60, 60, 60 zielone, a boki, czyli mam do czynienia z trójkątem równobocznym, a boki mają 11, 11, 12. Czyli na 100% ten trójkąt nie jest równoramienny. To stwierdzenie jest fałszywe. Może zaznaczymy. Fałszywe. Tak? I uniknęliśmy tutaj stosowania jakiejś wyrafinowanej metody właśnie twierdzenia kosinusów. Tylko co by było, gdyby. Konfrontacja kątów z bokami. Ok, pole trójkąta ABC jest równe 33 pierwiastków z 3. No dobra. No i znowu. Już po wcześniejszym stwierdzeniu wiemy, że on nie jest równoramienny, czyli na przykład no, ciężko będzie opuścić wysokość na podstawę. Oczywiście to można zrobić, no ale ten spodek wysokości nie podzieli tej podstawy w połowie, więc ciężko będzie nam narysować jakiś trójkąt, ustalić jego wysokość, na przykład twierdzeniem Pitagorasa. Ciężka sprawa. No ale tutaj mamy taką sytuację na rysunku, że są dwa boki trójkąta i kąt pomiędzy nimi, tak? Bo mamy kąt 60 stopni i dwa boki 11, 12, które właśnie tworzą ten kąt 60 stopni. I wtedy na ratunek przychodzi taki wzór na pole trójkąta z sinusem, który pomija w ogóle wysokość trójkąta. Pole trójkąta, on jest w tablicach, ja od razu zastosuję tutaj według tych oznaczeń, które są w tablicach. B naprzeciwko bok małe b, wierzchołek A naprzeciwko bok małe a, wierzchołek C, bok C. W tej wersji, odpowiedniej wersji wybranej z tablic, ten wzór wygląda następująco. 1 druga A razy C razy sinus beta. Tutaj byłaby beta. No i w zasadzie wszystko mamy. Długość odcinka A 12, długość odcinka C 11, beta 60 stopni, czyli to pole trójkąta musi nam wyskoczyć. 1 druga razy 12 razy 11 razy, no na razie napiszemy sinus 60 stopni. Oczywiście tutaj można coś liczyć, ten sinus 60 stopni jest dla nas niekorzystny, więc przeskoczymy, wyznaczymy, odczytamy z tablic, jaka jest wartość sinusa 60 stopni z tej tabelki skróconej. Tutaj jeszcze jakaś mała kosmetyka. 6 razy 11 razy pierwiastek z 3 przez 2, czyli pole trójkąta 6 pierwszych razy 11 pierwszych. Tak na siłę stworzę ułamki, żeby wiedzieć, jak to działać. No i tutaj otrzymujemy 66 pierwiastków z 3 przez 2, a jak skrócimy 33 pierwiastki z 3. I drugie stwierdzenie jest prawdziwe. Pole trójkąta rzeczywiście tyle jest równe.